Dobra. Cześć, witajcie w moim nowym filmie. Dzisiaj u siebie goszczę Karolinę ze stylizacji.
Hej!
Zrobimy taki tag urodowy, który nazywa się Ekstremalne scenariusze. No i nie przedłużając, zaczynamy.
Nie mogę doczekać, bo tagowała mnie Maxineczka, więc jestem ciekawa, jakie to były pytania. Już w sumie nie pamiętam, bo to już było bardzo dawno.
Musisz pozbyć się wszystkich swoich podkładów i możesz zatrzymać tylko jeden z wyższej półki i jeden z drogeryjnych. Które to będą?
Wiesz co, z wyższej półki to ja nie używam tak naprawdę. E, zatrzymałabym sobie Healthy Mix użyła, bo on jest taki fajny, nawilżający, kryje. Albo nie, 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 Vichy Dermablend.
A,
<laughs> Jednak bym zatrzymała, czyli to jest ten z wyższej półki, który bym zatrzymała, plus y, Healthy Mix.
Healthy Mix. To ja właśnie identycznie bym powiedziała, że w ogóle z tych wyższej półki nie używam, więc bym powiedziała tylko właśnie drogeryjny jako Healthy Mix. Ewentualnie Color Stay z Revlona, takich cięższych zadań, gdy potrzebuję trwałość makijażu na dłuższy czas.
Mhm.
Ale tak to faktycznie Healthy Mix jest moim ulubieńcem, nie? Idziesz na rozmowę o pracę i pani przeprowadzająca rozmowę ma szminkę na zębach. Mówisz jej o tym, czy unikasz tematu?
Szczerze mówiąc, myślę, że odpowiedziałabym tak, ale z drugiej strony nie wiem, czy na sto procent w życiu bym tak zrobiła, bo to zależy od sytuacji wszystko. Na rozmowie o pracę myślę, że to by pomogło, gdybym, yy, gdyby była taka...
Myślisz, żeby pomogło?
Tak, myślę, że gdyby to była taka pewna siebie kobieta, na przykład pani menadżer, żebym powiedziała, przepraszam, w tym sensie, że, że byłabym zadowolona, że, tak mi się wydaje, byłaby zadowolona, że no, że jestem na tyle odważna, nie wiem, żeby zwrócić jej uwagę, ale nie wiem, czy każdemu bym e, powiedziała.
Aha, no, chyba że w takim przypadku tak. Mhm.
Na pewno jakby dziewczyna miała podwiniętą sukien- sukienkę czy spódnicę na ulicy, to bym jej powiedziała, bo sama byłam w takiej sytuacji i nie chciałabym być jeszcze raz.
<laughs> To tak. Aha. Moja pierwsza myśl właśnie była taka, że nie powiedziałabym jej, no bo co, mi to tam nie przeszkadza. Ona może pomyśleć na przykład, że dopiero się to stało, jak wyszła, powiedzmy, z naszej rozmowy, więc myślę, że nie, bym nie zwróciła uwagi.
Ale nie, y, nie ma czegoś takiego, że patrzyłabyś się jej na usta, znaczy na te zęby, bo tak jest, mimowolnie się patrzysz.
<laughs> Ale wiesz co? Pewnie tak, ale myślę, że z drugiej strony byłoby też tak, jak mówisz, że zależy, jaka to byłaby kobieta, jeśli taka, że wyczułabym ją, że mogę jej zwrócić uwagę o takie coś, czy na przykład ta rozmowa byłaby jakaś taka bardziej luźniejsza, to myślę, że wtedy tak, ale tak to nie, byłabym zbyt skrępowana, żeby jej zwrócić uwagę o coś o jej wyglądzie, nawet w takim przypadku, nie?
Mhm. Mhm.
Dobrze, no to dalej. Masz zły humor lub czujesz się nieswojo i chcesz sobie poprawić ten humor. Jaką pomadkę nałożysz, żeby poczuć się piękniejszą?
Czerwoną.
Czerwoną.
Tak, zdecydowanie.
Hmm.
Taka, która właśnie, wiesz, rozświetli twarz, zwróci uwagę na usta i no, generalnie polepsza humor.
Ja chyba na jakąś fuksję bym się rzuciła. Czerwoną to bardziej jak chcę być taka jakaś bardziej pewna siebie, może trochę bardziej sexy. <laughs> Albo uwieść kogoś na imprezie na przykład.
Ale coś, ale coś mocnego, nie?
No, no zdecydowanie coś mocnego, tak. Patrz się na jeden dzień do swoich lat nastoletnich. Co zmieniłabyś w swoim makijażu lub fryzurze?
Czy niebieski cień na powiekach.
O ja. Ja się w ogóle nie malowałam.
Zmieniłaś. Jak się nie malowałaś naprawdę?
Dopiero zaczęłam Nie wiem, no druga klasa może liceum i to jeszcze taka kreska tam byle jaka, więc makijażu nic bym nie zmieniła. Może jedynie to, że o wiem, może nie do końca makijaż, ale jeśli chodzi o twarz, to bym szybciej zaczęła depilować swoje brwi, bo pamiętam, śmieli się ze mnie, że miałam takie wielkie krzaczory, bo miałam małe oczy, a bardzo grube, takie na całą powiekę brwi, jeszcze czarne w dodatku, więc no tak, to bym nie zmieniła.
Mhm.
A jeśli chodzi o, co to jeszcze było, fryzura? To nie, ja byłam bardzo nudna, jeśli chodzi o włosy. Raz tylko miałam takie schody, sobie zrobiłam sama, a tak to nie.
Fryzura? Ja zawsze miałam taką samą, zawsze miałam długie włosy, więc nie, nie zmieniałabym tego.
No, ja też tak, nie, ja też nie. Prosisz fryzjera o obcięcie włosów do ramion a la Pixie Lott, ale fryzjer źle cię zrozumiał i obciął ci włosy na chłopaka Pixie Cut. Co robisz?
To byłby najgorszy dzień w moim życiu.
O Jezu.
Od razu bym sobie doczepiła włosy. Od razu bym sobie przedłużyła włosy. Jakieś doczepki bym sobie założyła. Albo nie, wiem co bym zrobiła. Założyłabym dredy. I bym czekała, aż zrosną. I bym chodziła w doczepianych dreadach. Naprawdę, przez pół roku bym chodziła w doczepianych dreadach, a później bym zaczęła sobie doczepiać yy, włosy na, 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 na mikrolinki. To jest mój plan.
Ja jeszcze pewnie z rok temu bym powiedziała, żebym zamknęła się w pokoju i płakała w poduszkę przez taki czas, aż mi odrosną, ale odkąd rok temu maksymalnie ścięłam sobie włosy praktycznie na chłopaka, to w sumie teraz bym się nawet cieszyła, że ktoś postanowił to za mnie, żeby wrócić do tego, bo to była jedna z lepszych moich decyzji urodowych.
No. Fajna twoja, to była fajna fryzura, naprawdę.
Tak, i w ogóle tak mi ułatwiła życie, naprawdę, więc teraz bym się cieszyła chyba. Bo teraz znowu jest mi żal do tego wrócić i się teraz waham, ale wtedy to luz, nie?
Ja nie.
<laughs> No, Syneczka, przestaw się.
Maxi, przestaw się, weź się.
No. Okazało się, że to były odpowiedzi, więc odpowiem jeszcze raz odnośnie tutaj tych. A. Uśmiechasz się, dziękuję, że po wyjściu dzwonisz do mamy rozhisteryzowana. B. Wybuchasz płaczem i sytuacja robi się niezręczna. C. Skarżysz się menadżerowi i żądasz zwrotu pieniędzy.
Wszystko naraz.
Właśnie, wszystko naraz, dokładnie.
Wszystko naraz. Ja bym po prostu zaczęła ryczeć, zawołałabym kierownika, czy tam menadżera, czy opieprzałabym tego fryzjera, o, zadzwoniłabym do mamy i założyłabym dredy doczepiane, żeby szybciej, żeby to po prostu przejść.
Tak. A potem do mamy. No to ja tak samo, nie? Gdyby to było wcześniej, to bym tak zrobiła. Teraz...
Ale ja zrobiłabym na pewno awanturę, to po prostu jest pewne.
Hmm. Chciałabym to widzieć. <laughs> Przyjaciel, przyjaciółka robi ci niespodziankę i zaprasza na czterodniowy wyjazd za miasto.
Nie.
Masz godzinę, żeby się spakować. Którą paletę do wszystkiego spakujesz do kosmetyczki? Paletę do wszystkiego.
Palety do wszystkiego. Ja nie biorę żadnej palety, jak wypadam za miasto. Ale podejrzewam, że taką paletkę, bronzer, róż i rozświetlacz ze Sleeka.
Właśnie. Ja No.
To to bym wzięła na pewno.
Właśnie, no.
Raczej cieni bym nie brała, jak tam to jest jakiś szybki wypad.
Tak. Mm-mm.
Chyba że to jakiś, nie wiem, super impreza.
Tym bardziej się też ma to na myśli do wszystkiego, w sensie, że tam jest jakieś cienie, błyszczyki, bronzery w jednym, to ja nawet takiej nie mam, poza tym Eda Hardego, ale to takie tam, więc nie.
Mhm. To też nie mam takiej. Takie
Okradziono twój dom, nie martw się, wszyscy są bezpieczni, ale włamywacz splądrował twoją toaletkę. O który produkt martwisz się najbardziej i masz nadzieję, że nie został skradziony?
Mam to gdzieś, jak ktoś mi splądrował dom, czy toaletkę, czy w ogóle wszedł do mojego domu, to tym bym się, miałabym mega schizę, tym bym się martwiła, a nie jakąś tam to paletką. Paletki to są, wiecie, można odkupić, ale dobra, no ale powiedzmy, którego by mi było najbardziej szkoda kosmetyku?
Nie? No.
Um, no, Naked. By mi było szkoda, trójeczki.
No tak. Ty masz takie fajne naked i tak dalej, to tak. No ja to...
To by mi było szkoda tego.
Ja to chyba, o, wiem. Skompletowaną przeze mnie z Inglota, myślę, że tak, to bym powiedziała.
Mhm. No też dużo warta, no bo tyle cieni.
No chyba, że ktoś by mi zabrał, nie wiem, moich dwanaście paletek Sleek'a, to wtedy większa strata. Twoja koleżanka pożycza od ciebie kosmetyki i oddaje je w okropnym stanie. Co robisz? A, teraz znowu są odpowiedzi. Udajesz, że nie zauważyłaś, że nic się nie stało, prosisz, żeby odkupiła zniszczony produkt, po kryjomu robisz to samo z jej kosmetykami.
C robię, D robię jej awanturę.
<laughs>
No co, nie, a nie, nie poprosiłabym, żeby mi odkupiła, bo raczej, raczej nie.
No.
E, ale, ale zrobiłabym jej awanturę. Nie będę jej niszczyć kosmetyku, bo to, nie wiem, zemsta nie ma sensu.
Nie no, takie dziecinne.
I, ale zwróciłabym jej uwagę, nie byłoby na pewno tak, że, że nie zauważę.
No.
Albo bym kazała jej to wyczyścić, czy nie wiem, coś
Ja bym pewnie coś ironicznego powiedziała, jakoś tak, albo złośliwego, albo po prostu tak skrytykowała to, co zrobiła, tylko w sposób taki delikatny.
złośliwego.
Nie, żeby już tam nie robić, żeby nie było, że taka jestem, że robię problem z powodu tam kosmetyku, nie? No, tym bardziej, że taka jestem, że wolę tam przemilczeć i no.
Mm. A jak ktoś by ci ciuch zniszczył, co byś zrobiła? Na przykład sukienkę swoją ulubioną, naprawdę ulubioną ktoś by pożyczył i byłaby rozdarta taka na przykład w takim miejscu, że nic nie można z tym robić, albo plama by była nie do sprania, co byś zrobiła?
Kurczę. Hmm. Pewnie bym poprosiła ją, żeby coś z tym zrobiła. Oddała, żeby, nie wiem, postarała się jakoś to naprawić, tą plamę wybawić czy coś.
Mhm.
No nie wiem, a tak to pewnie tak samo. No ja taka jestem, no. Ja tak nie lubię robić problemów. Żeby, no.
No ja też jestem mało asertywna, powinnam powiedzieć, oddawaj kasę.
No dokładnie, o właśnie, brak asertywności dokładnie, no. Tak. No i to jest koniec pytań.
To już wszystko? To były ekstremalne scenariusze.
Szybko, tak, szyb, szybko zleciało. Nie wiem, czy takie ekstremalne w sumie, nie?
Nie wiem, myślałam, że będą bardziej hardkorowo, szczerze mówiąc, ale dobra, fajnie było.
Ja też. No nic, właśnie, fajnie było. Dziękuję bardzo, Karolina, że gości.
Ja dziękuję. Jak chcecie zobaczyć ten makijaż, to wpadajcie na mój kanał.
Tak, zrobiłam go właśnie u Karoliny na kanale jest, tak więc możecie obejrzeć.
No.
Oczywiście, jeśli jeszcze nie znacie, w co wątpię, to oczywiście subskrybujcie jej kanał, będą wszelakie odnośniki na dole.
Dajcie kciuki w górę. Jeżeli wam się podobał, tak.
<laughs> Tak, będzie mi miło. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia później.
Pa!